Wirus SARS CoV dwa z początku był bagatelizowany, wiele osób mówiło, że to jedynie zwykła grypa. Wraz z rozprzestrzenianiem się go w Europie i kolejnymi ofiarami śmiertelnymi, postrzeganie tego problemu znacznie się zmieniło. Pojawiły się głosy, że COVID dziewiętnaście będzie chorobą taką jak ospa wietrzna, którą z reguły przechodzi się raz w życiu. Niestety, okazuje się, że powoduje nieodwracalne zmiany w płucach. Wirus powodujący chorobę COVID dziewiętnaście zbiera coraz większe żniwo. Choć w niektórych krajach liczba zachorowań spada, to wciąż pojawiają się nowe ofiary śmiertelne. Wszyscy wyczekują już końca epidemii, ale jej przejście nie skończy się bez konsekwencji. Światowy kryzys może być tylko jedną z nich. Wirus z Wuhan powoduje nieodwracalne zmiany w płucach. Austriaccy lekarze z kliniki w Innsbrucku zdecydowali się na gruntowne przebadanie osób, które zostały wyleczone z COVID dziewiętnaście. Pacjenci przebywali chorobę w domu, mieli jedyne łagodne objawy. W kilku tygodniach po kolejnych testach stwierdzono, że zostali wyleczeni. Z racji tego, że jest to nowa choroba, zdecydowano się przeprowadzić dodatkowe badania. W trakcie badań lekarze zauważyli, że zaszły nieodwracalne zmiany w organizmach wyleczonych. Pacjenci, zanim zarazili się wirusem SARS CoV dwa, byli okazami zdrowia. Okazało się, że przebyta choroba uniemożliwi im w przyszłości niektóre czynności, na przykład nurkowanie. Jak przyznał lekarz Frank Hartig, wyniki badań negatywnie zaskoczyły lekarzy. Lekarze z kilku krajach wykonali badania, które nie pozostawiają wielu wątpliwości. Niestety, wyniki lekarzy z Austrii potwierdzają badania amerykańskich pracowników służby zdrowia.
Lekarze z U S A udostępnili film, na którym pokazali, jak wyglądają płuca pięćdziesięciodziewięcioletniego mężczyzny, który przeszedł COVID dziewiętnaście. Pacjent prowadził zdrowy tryb życia i nie palił papierosów, a mimo to koronawirus spowodował spustoszenie w jego narządzie oddechowym. dwa. Z kolei włoscy lekarze przygotowali raport dotyczący przeprowadzonych badań płuc pierwszych pacjentów zakażonych w ich kraju. Okazuje się, że doszło do zmian w miąższu płucnym, który został wypełniony krwią lub ropą, a także stwierdzono pojawienie się obrzęków. Może to spowodować problemy z oddychaniem w dłuższej perspektywie czasu. Co gorsza, w niektórych wypadkach COVID dziewiętnaście. Źródło: O dwa.